Cześć, tu Lama i mam dla was szokującą wieść. Okry- odkryłem, bo tutaj jest y, taka strzałka w dół, widzicie, na tej lotni tak samo. I na tym skinie tak samo. Nie, tutaj akurat nie ma. E, na tym ski- o, na tym, tutaj na czapeczce, widzicie? No, tutaj. No i odkryłem, tak sobie grałem i ekran wczytywania muszę znaleźć. Gdzie to jest? O, jest tutaj i patrzcie. Na, na tej głowie tego kolesia jest ten sam symbol, tylko że z dwoma strzałkami na dół. I na tej kobiecie tak samo. I widzicie tam pod spodem, gdzie ma broń taką do takiej na broń. No i tam też jest ten sam symbol. I ja myślę, że tamte skiny i ten skin współpracują ze sobą. I tak potwierdzono, że to jest ten skin, co uciekł z więzienia z rekina. Hej, cichy, ja nagrywam. No i jeszcze powiem wam o narzędziu zagłady. Narzędzie zagłady coraz bardziej pracuje, widzicie tam. Już trzy, trzy razy mocną siłą. Tak pulsuje. Jeszcze odliczanie. Jeszcze przypominam, że, że w sobotę, tą sobotę będzie live event, na evencie. Tutaj macie zegar odliczania. No i będzie specjalny, specjalny tryb na tą okazję. No i to by było na tyle z mojego gadania.
Mm.
Ja już dziękuję za oglądanie i pa.
Jak, jakby co to, jakby co ja będę na live.